tvpodkarpacie.pl.
W Rzeszowie po raz 11 odbyło się święto Paniagi. Pomimo niesprzyjającej pogody zainteresowanych nie brakowało.
To święto ciągle się rozwija, coraz więcej jest tutaj osób, coraz więcej stanowisk, coraz więcej zespołów artystycznych i gimnastycznych i tych, którzy wyrażają swoją radość w różny sposób. Jak powiedziałem, przez muzykę, przez tańce, przez korowody w rytm poloneza, także to się zdecydowanie rozwija.
Jest to jakieś wydarzenie, które zmusza mieszkańców, żeby wyszli na ulicę i się spotkali, tak? Więc myślę, że takie inicjatywy są jak najbardziej pozytywne.
To w jakiś sposób integruje, jednoczy ludzi. Ludzie się poznają, niektórzy rzadko się widują, aczkolwiek trafiają na siebie nagle, kiedy dyskutują. Myślę, że to dobry pomysł.
Jest dużo ciekawych rzeczy, których można się dowiedzieć, nawet zobaczyć. Na przykład pokazy naszych modelek. Nie wiedziałam na przykład, że te modelki występują w tych szkołach, albo pokazy kelnerskie. To jest bardzo fajne.
Święto Paniagi odbyło się w dwóch miejscach. Występy można było zobaczyć na scenie na ulicy 3 Maja i na Rynku. Uroczystości otworzył prezydent Rzeszowa, zachęcając do zwiedzania blisko 150 stoisk wystawowych.
Ilość tych stanowisk takich, które będą sprzedawać obrazy, czy to spożywcze jakieś artykuły, czy odzież, pamiątki naszego kraju, świadczy o tym, że jesteśmy patriotami.
W programie imprezy nie zabrakło występów i pokazów. Wśród nich zaprezentowali się na przykład akrobaci z Uniwersytetu Rzeszowskiego. Pod sceną zaprezentowały się także zespoły działające przy Domach Kultury w Rzeszowie i okolicach. Tu pokaz orkiestry Szałamaistek i zespołu Mażoretek z WDK w Rzeszowie. W ramach Święta Paniagi zaprezentowali się również studenci WSIZ-u w ramach pokazu Taniec językiem narodów, a wśród nich przedstawiciele Kazachstanu, Ukrainy i Malezji. Na scenie pojawili się także uczniowie zespołu szkół gospodarczych w Rzeszowie, którzy zaprezentowali m.in. ćwiczenia gimnastyczne i pokaz barmański. Było też coś dla pań. Agencja Kokomoda z Rzeszowa przygotowała specjalny pokaz mody miejskiej.
Był też czas na taniec uliczny w wykonaniu szkoły Street Life.
Część tańczy rok, część trochę dłużej. Tak naprawdę liczą się tylko chęci i kwestia umiejętności, które zdobywa się głównie przez własną pracę.
I Bartosz, brawa dla niego. I przed nami Emanuel.
Punktem kulminacyjnym święta Paniagi był wspólny polonez.
Bo naprawdę ten korowód pięknie wygląda. Stworzyli nam cudowną, piękną, taneczną atmosferę uroczystą. Absolutnie. I to jest jako podsumowanie, bardzo piękne, taneczne podsumowanie pięknej naszej 11. już edycji Paniagi. Witamy serdecznie. No, drodzy Państwo, gorącymi brawami i nam będzie cieplej, a im też jest gorąco, bo oni to od samego ronda Rzeszowskiego z ulicy Zamkowej przez całą ulicę 3 Maja, bardzo pięknie przez całą ulicę
tvpodkarpacie.pl.